No nieźle. Ale tutaj to już jest piękna kapusta. No i tak, moi drodzy, dopadało mocno deszczu. Wczoraj nie miałem jak nagrać dla was materiału na rano, dlatego dzisiaj szósta trzydzieści pobudka do sąsiada. No i zrobimy relację z kapusty. Godzina ósma rano, codziennie owocowa pasja. Jestem przeszczęśliwy z tego powodu, że mam wiele powodów do tego, by tak się czuć. Wczoraj pierwszy raz wgrywając materiał na życie w ogrodzie byłem przekonany w stu procentach, nawet nie sprawdzałem wyświetleń, że materiał te wyświetlenia zrobi. Już jest ponad tysiąc wyświetleń, kilkanaście godzin, sobotni materiał już dwa tysiące wyświetleń i wiem, że jak nie będę robił filmików najebał pies, a będą materiały naprawdę typowo fachowe, to jest murowany sukces. No i mam takie postanowienie tak naprawdę, że ja sam zaczynam po prostu studiować i chcę po prostu tą całą informację, tą całą bazę wiedzy o borówce mieć w małym paluszku. No i też dzięki temu moi widzowie będą mądrzejsi, więc będziemy się razem wspólnie tutaj rozwijać na życie w ogrodzie, co mnie też bardzo cieszy, bo to zas-, zawsze zostanie w głowie. Tak, myślę, że tak, bo też i czwartkowy materiał będzie o zakwaszaniu ziemi, więc też będzie popularny i każdy następny materiał właśnie będzie z typowym tematem takim, że sam YouTube będzie promował. No a tutaj też, no kurde, każdy materiał wczorajszy też powyżej stu wyświetleń, to jest bardzo dużo, w ogóle nie ma łapeczek w dół. I tak naprawdę widownia bardzo sympatyczna, komentarze, więc aż się chce, aż się chce i bardzo fajnie. No i widzicie, temat, pogoda, kapusta, dzisiaj jest czternasty październik i no pięknie rośnie. Mamy jeszcze ten miesiąc, gdzie te główki będą rosły, ale widzicie, pogoda pod chmurką. Gdy taką uprawę się zakłada, no to trzeba cały rok z tą uprawą żyć, nawet w zimę, bo może przyjść minus trzydzieści, bezśnieżna noc, dzień i też może wymrozić drzewka. Później, gdy przychodzi owocowanie, gdy jest ta wegetacja, to jest to ryzyko praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Widzicie, deszcz spadnie i tak naprawdę osiemdziesiąt procent treści, jeśli chodzi o rolnictwo, no to jest ta susza, tak? No oczywiście, że tak, no bo wiemy, że no kapusta chyba w osiemdziesięciu procentach z wody się składa, nawet nie, no że W dużym stopniu, tak? W takim sensie, że dobrze wiemy, że my ludzie to w dziewięćdziesięciu paru procentach, tak? Warzywa są też, to mają w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach woda, ale wiem, że kapusta tak, tej wody dużo w sobie nie ma. Kurczę, a jak się mylę, to, to tak jesteście wyrozumiali. Słuchajcie, yy, i tak naprawdę nadmiar wody też, moi drodzy, jest w uprawach yy, ogromnym problemem. Yy, czy załóżmy teraz jest malina. Ktoś ma malinę jesienną polkę pod chmurką. No o tej porze z taką pogodą to ta malina ile by nie pryskał, czyli też ponosił koszty yy, na opryski, czyli na tą szarą pleśń, ta malina już nie będzie dobrej jakości, ale się zapadam. Spójrzcie, ale pójdziemy tam do końca i zrobimy koniec odcinka. A uważam, uprawa pod osłonami, czyli tunele foliowe, teraz może to jest duża inwestycja, ale w tym momencie wpuszczasz dziewczyny na plantację, zbierasz tą malinę, idziesz na giełdę i ty jesteś, panie, królem giełdy. Jedziesz i na miejscu tą malinę sprzedajesz po takiej kwocie, że ta inwestycja się, moi drodzy, zwraca. I powiem wam szczerze, że widzę to w swoim życiu, że to życie w ogrodzie, cholera, tą głową ten mur przebiło, no czyli przybiłem, bo wiem, że perspektywa też uprawy będą i będziemy się, moi drodzy, bardzo mocno rozwijać. Spójrzcie, no tutaj na przykład już nie ma jak wejść. No, niestety. Ale uważam, że takie też trudne sytuacje warto zarejestrować. Nie tylko same przyjemności. I mam nadzieję, że będzie materiał z kapusty od sąsiada, w którym będzie ta kapusta zbierana i po dobrej cenie sprzedawana. I tego ci, drogi sąsiedzie, życzę. Tak samo jak wam życzę, moi drodzy, dobrego dnia. Myślmy pozytywnie, bądźmy pogodni, bo wtedy do nas wszystko się uśmiecha. Jeżeli jesteś szczęśliwy, spełniony, sami dobrzy ludzie do ciebie się zwracają, pojawiają w twoim życiu, od kobiet po przyjaciół. A gdy jesteś nieszczęśliwy, sfrustrowany, niezadowolony z życia, nikt się w twoim życiu nie pojawi, kto poprawi ci nastrój. I tak naprawdę też staraj się, drogi widzu, być właśnie samym sobą szczęśliwy. Nie, za, nie uzależniaj swojego szczęścia od drugich osób, tylko ty sam musisz być po prostu Pozytywnie nastawionym. Ja wiem, że tak się tylko łatwo mówi, ale jak się często to mówi może, to w głowie to zostaje. Oj, po sześć minut, bo tak długiego odcinka na Owocowej Pasji nie było. No i dzisiaj też mam zamiar w ciągu dnia, na jutro, na ósmą rano, coś wam ciekawego przygotować, nagrać. A może jakieś hortensje, a może jakieś właśnie ozdobne trawy, co też jest, uważam, fajne. Więc kłaniam się nisko, pozdrawiam, dzięki za łapeczki, za subskrypcję. No i lecę montować, wgrywać i wygrać, moi drodzy, dzisiejszy dzień. Kocham was.